Proszę, działaj. Siemanko widzowie, tu kolejny odcinek z Bed Wars z moim kolegą. Przywitaj się.
Halo, halo.
Teraz gramy tak trochę nietypowo, bo nam dwójki coś nie zadziałało, więc każdy sam na samego gra. I właśnie... No, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję po więcej takich e, filmów. I co, zapraszamy do...
I wpadać do mojego kanału też.
No, wpadnijcie do, na kanał Mixona dwa dwa dwa. Stawcie mu łapkę w górę i subskrypcję. Więc co? Polecimy. O, tu są skrzynki. Hmm, dobra, na razie tu powkładajmy. Łóżko na razie tak słabo. Ej, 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 biały. Biały chciał się na mnie budować.
Ja w ogóle... Ty, a ja w ogóle nie prawie nie obudowuję łóżka, bo ja nie, ja nie lubię obudowywać łóżka. Znaczy, ja umiem...
No to to jest trochę takie najgorsze.
Ja już umiem yy, bez łóżka przeżyć.
Dobra, czy ten biały chce się tak do mnie budować, budować? Dobra, ja kupię łuk.
Nawet nie... Weź sobie.
A jak umrzemy, to co? Jak ja stracę łóżko, to ja lecę do ciebie.
Tak.
Hmm. Tylko nie stawiaj Zbyszków.
<laughs> No to co?
Ehm, dobra. Okej, tyle. Dobra, tu chowamy. Już mam jednego Zbyszka.
Ja już mam dwanaście szmaragdów.
Ej, ej, ej! Spadaj. Też masz łuk. Dobra, każdy ma zeza. Aj. Dobra, każdy ma, widzę, nasz zeza. O, dostał, dostał!
Jest! No to tak, kupujemy sobie zbroj.
Oj. Ło.
No dobra. Czerwony.
E, kupuję Zbycha. Ja muszę o obranie. Ej, znowu idzie, on mi nie da spokoju. A ja w ogóle ja mam tylko jeden upgrade.
Czekaj.
Bo
Czekaj, idę do ciebie.
na razie Zbycha nie mam postawionego, więc nie musi się bawić. Weź mi przynieść diaksy, jak możesz. Jak nie...
Ej, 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 ej.
On się ma.
O, góra, góra, góra.
No dobrze, zniszcz sobie most. O, został zabity. A masz jakieś diaksy?
Nie.
Skąd ty wziąłeś diaksowy set?
Żadne drewno. No, szmaragdy. Poszłem jako pieszy.
Aha. Ma sens. Dobra, bierzemy kolejnego Zbyszka.
Mamy.
A zabrałeś te diaksy nasze?
Eee, tak.
Hmm. No okej. Okay. Ej, widzowie. O, już jeden czerwony. Ja tak szybko nie dednę. Chyba. Dwa diaksy. Nie wiem, właśnie chyba wkładać itemy do Ender Chesta, co nie?
Nie wiem.
No jakby jak ja się przeprowadzę tam do ciebie, może jak stracę łóżko, no to odbiorę itemy.
A, to... No, to wtedy będę często, no.
Dobra. Mm. Tylko gorzej, że jak u ciebie <laughs> postawię Zbyszka.
Eee, zabrali mi szmaragdy.
Ja się cały czas pilnuję tej bazy.
U.
Ja tak coś czuję, że będę miał za chwilę beda. O.
Dobra, mam sześć.
Ło! Dawaj, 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 jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Osiem i będę przeciwko.
Oj. Widzowie, na razie jest spokojnie.
Spokojnie jak na wojnie, jak to mówią.
Dobra, jest dobrze. Mm. Więcej refili. Dwa Zbyszki. Dobra. Biały chyba... Białemu się chyba jeszcze nie chce. O! Straciłeś łóżko?
Nie. Różowy.
A ty mu zniszczyłeś.
Uuu.
Widzę, że Mikołaj robi dominację. A się chowa. Znowu kupię sobie strzały.
Dobra, tyle mi wystarczy. Idealnie. Naprawdę się dobrze gra. Jak tak samemu, to tak spokojnie. Co nie?
Dwie osoby już zginęły na amen.
Zostały jeden V, jeden V, jeden V, jeden V, jeden z łóżkami.
Jeden, jeden, jeden.
Ty, ja wiem, co ja będę kupywać. Jest, ja o tym zapomniałem. Jeszcze sobie...
Fireballa?
Nie. Do ucieczki.
Nie. A. Nie, nie wiem.
Do... W razie W, jak będę miał zniszczonego beda, fireball, gwiazda, fireball, gwiazda i ucieczka.
A.
Właśnie, tylko trzeba mieć dużo. Tak czy tak? No dobra. Tylko mając, że się nie trafię gwiazdą i będzie. Dobra, jeszcze dwa.
Pamiętaj, że jeszcze mamy most, więc...
Co to?
Jeden. Jeden, jeden, jeden. Fireballa.
Bo ja cały czas tak patrzę na... Dobra, ja, ja idę. Ja już wiem, po co idę. Naprawdę, jeden.
Masz jednego diaksa, mogę?
Ja mam przy sobie.
To idę.
Dobra, masz. I tak nic za to nic nie kupię.
Dziękuję.
A dasz mi za to żelazo?
To chodź do mnie.
To, to chodź na diaksy się spotkać.
Sięgnij. Czekaj, tylko sobie kupię jeszcze bloki i...
A ile dasz żelaza?
Dwa staki i dziewięć.
Nie ma. Okej, dzięki.
Chyba idę na niebieskiego.
Nie jest niebieski.
Ale... Ej!
Co, co?
Czekaj, o co chodzi?
Eee, biały i ten. Ciemny niebieski mają soja.
My też mamy. A szary?
Ale oni próbują... Szary nie. To jest bia... Oba. Dobra, zrobiłem. Idealnie. A?
Widzowie, jest git. Białego w bazie nie ma.
To właśnie idź do białego, bo biały jest u mnie. Czy walczę z nim.
To weź go nie zabijaj.
Dobra.
Nie z...
Znaczy tak strzelamy się. Okej, idzie chyba do niebieskiego.
Dobra, szybko mu odkupuję. Uff, dobra. Zniszczyłem. Uff, dobra. Widzowie. Jestem. Dzień. Dobra, widzowie. Zabiliśmy sąsiada. U, dobra. Trochę tego kupię. I tego. O. Na razie. No. Muszę teraz trochę w to zainwestować. No, ile T T No bo jeszcze. O, ja mam pomysł. Jak ci idzie?
No dobrze, próbuję niebieskiego i białego się pozbyć, ale nie udaje mi się.
Ja na pewno nie chcę zginąć. Na pewno nie chcę zginąć z takim epifunkiem, jak widzicie teraz, widzowie.
Niebieskiego trafiłem.
Robię tak. Cyk.
Uuu,
O kurde.
Jaka błąd. Nie. Ajajajaj.
Tylko ty nie dednij.
No właśnie wiem, bo ja mam tutaj mocne rzeczy.
O. Ej, czyli co, będziemy walczyć ze sobą?
Nie wiem, jak szary się nie podda, no to...
Ja nie chcę się tak zbytnio bić.
Wow.
O kurwa. Ty...
Dominacja! Chodź tu.
Widzowie? O kurwa.
Let's go.
Ech. Szary, módl się. Ech.
A wejdź, chodź ze mną na szarego. Albo nie, jeszcze potki muszę kupić. Dobra, wezmę.
Widzowie, będzie ciężko.
O, o kurde, szary to nieźle w łóżko się obudowuje.
No, chyba co, co widział to na czacie, co im zrobiłeś, to chyba zaczął lepiej.
Zaczął się mocno zbrajać na mnie.
Tylko nie dednij. Ale w sumie tam mi bez różnicy. Ale już ci mówię, jak będziemy jeden na jeden, nie idę do ciebie.
Okej.
Przyjdziesz w gościnę. Dlatego, widzicie, to są moje zapasy. Jak będzie... Ale czekaj, a jak zabijesz od razu szarego, idziesz na mnie?
Nie, aż tak nie.
Nie ufam ci trochę. I, i, jesteś trochę sos.
Mi nie ufasz?
I... Dobra. No, ogólnie jak widzowie widzicie, to są moje zapasy na walkę. Na razie to wszystko odkładam. Dużo tego mam. Ty, a dasz parę diaksów? Ej, weź zostaw diaksy. Nie! Dawaj. Gdzie ty jesteś? Nie.
A! <laughs>
Odejdź!
<laughs>
No weź mnie, prawie zwaliłeś. I straciłem przez ciebie.
To...
Weź mnie zostaw.
Ej, bo ja... Tak, dobra, zostawiacie, tylko...
Odejdź! Usi.
Powiedz mi, gdzie są te pułapki.
Co moje? Odejdź, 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 odejdź.
Ej, dobra, dobra, ginę, ginę, dobra, zostaw. Ej, no Michał!
Mm, oj. Eee, coś nie pykło. Coś miałeś cennego?
Tak.
Co? Mogłeś mówić, że miałeś mało.
No, mówiłem, że już zostawił mnie.
A. Ale ja nikogo nie zapraszałam. Ty masz dużo tego. A jakie masz ulepszenia? Uci, uci, uci mnie. Dobra. Dobra. Skumałem. Dobra, widzowie. A, będzie ciężko.
Bye. Bye.
Dobra, to mój koniec. Fireball mi nie odbił się. Nie! Fireball mi się nie odbił.
Było nie, nie zabijać.
To było nie przychodzi do mnie. No Fireball mi nie odbił.
To nie było.
Co, co za dziad.
Dobrze ci. Eee, Ręka osiem. Pięć.
Ohoho. A kto mi to zabiera?
Dawaj go. Kurde, ale mogłeś mnie zostawić. Mm. Ty idziesz właśnie do szarego. Nie wiem, jakie masz plany,
Masz. Masz kło. Masz kło.
ale idziesz do niego?
Na tą chwilę jeszcze nie. Pójdę sobie do niebieskiego.
Przecież możesz go zabić.
Ta, ale sobie chcę na spokojnie chwilę jeszcze, bo prawie nie mam fireballi, jak widzisz. Właśnie. Dobra, T N T mam.
Dać ci radę?
No.
Idziesz do niego. Ale nie, po prostu idź na środek, wypij potkę z... Nie wiem, czego. Po prostu pójdź na środek, wypij potkę. Ty bloków nie masz?
No właśnie teraz zauważyłem, że nie mam. Nie kupiłem.
Teraz widzowie widzi... Mogłeś mnie zostawić.
To mogłeś mnie nie zabijać.
No ale to mogłeś mówić, ile masz H P.
Mówiłem.
Mało. Mało to może być dużo.
Mówię, mówiłem, że dedam.
To było trzeba powiedzieć ile. A ty nawet refów nie miałeś?
Byłem na niewidce, panie.
A, to było trzeba zjeść.
A jak się, a jak się ma jakieś e, w ręce, to to widać.
Tak, widzę.
No właśnie.
Tu, kurde, już wszedłeś, ja już... Przecież się już biłem, już byłeś odkryty.
No bo zapomniałem już e, włożyć, bo miałem E Q.
Hmm.
No dobra, idę na szarego. Oby nie miał pułapek, oby nie miał... A, czekaj, może, może się lepiej budować jeszcze? Zanim to...
Weź już go wykończ.
A jak ty, a jak będzie miał obsa?
No to zabijesz go, kupujesz kilof, się murujesz. Eee, właśnie... O, teraz lepiej widać. Terererery.
Mogłem ten kilof kupić.
Kurde, masz tu obok sklep. O kurde.
Aha, to on aż tam poszedł? Dobra, czyli mogę tym, że... Oh no. On ma chwilę, żeby przyjść do mnie.
Mogę ci patrzeć. On jest, czekaj, gdzie ty miałeś bazę? Gdzie ty miałeś bazę? No, tu. Albo czekaj, tepnę się. Jest! U góry twojej bazie. Ma schronienie z wełny. Czyli fireball i spada.
Czekaj, ja sobie kupię... Y, kupię sobie te perełki. Perełki, perełki. Okej, trzy mogę, dobra. Mam jeszcze trzy potki.
Czeka na ciebie z łukiem.
Z łukiem czeka. Okej, czyli już...
Czyli jak pójdziesz po szarej wełnie od, od szmaragdów, od razu mu wal fireballa.
Okej, czyli spama.
Czekaj, jesteś u niego?
I już jestem na szmaragdach. On się wybudował, czy...
Eee, no.
Tak,
Czy mógł zobaczyć? Perłę cyknij. I fireball, fireball. Rzuć go!
ty, tylko dwa zabójstwa.
Nie. To co? To było na tyle, widzowie. Udało mu się wygrać, ale zobaczycie jeszcze nie jeden taki odcinek, więc trzymajcie się. Elo!